Yo, siemanko, z tej strony Natan. Dzisiaj gramy na BEDWARS LIFESTEAL, tak po... Czy to mapa nie jest stara? Tak. Powinna być chyba stara normalnie z chyba pierwszego sezonu. Bo jest drugi sezon Lifesteal i chciałem go przetestować. O kur... O, do... Ale nie ma tu fioletowej drużyny.
Till I downfall,
Ja no żartuję, bo wolę niebieskich, ale...
feel like I do right now.
Nie.
Don't say you're on the run to the other side, my love.
Jest, jest, nie! Nie, niebiescy są... Aha, dobra. O nie! Chciałem kupić wełnę, ale kupiłem miecz.
You say you wanna try, but you never do.
<laughs>
Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
Halo! Halo, niebiescy!
Sugar, there's a reason why we lose.
Dobra, ja tak będę chodził. O, sojusz, sojusz. O, niebieska drużyna właśnie.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
O, złapałem przez chwilę stresa.
Ja nie mogę, już tak przez chwilę złapałem takiego stresa troszeczkę. Już myślałem, że to niebieski, bo też miał takiego skina. Ale na szczęście to był zielony. <laughs> No we mnie strzelił fireballem. Ja nie mogę. O, nie, nie, dlaczego skopałem? Nie, dlaczego skopałem wełnę? I to przez niego wszystko. By wszystko zrobił, jakby nie on. On ma jeszcze żelazną zbroję, ale nie strzelił, bo nie wiem, jaki może być słaby. Jak chłop nawet nie umiał trafić w most, a we mnie strzelał. No ale chyba się nie strzela własnego niż przeciwnika. To on to chyba jest od dzisiaj moim nowym wrogiem. Co jest? O! Tak. Proszę. <laughs> W prezencie! Dobra, nieważne. Trzymam 7 HP, a właśnie... No to... Myślisz, że ja cię nie widzę? <laughs> Aha.
<laughs> Co jest? Uj, o, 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 o. Nie, zginąłem. Tu? Nie wiem. Nie wiem już sama. Dobra, muszę sobie tak odrobić serca. Bo tak chyba nigdy w życiu nie odrobię. Jest. What? Aha. Okej. Aha.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
Au.
You should grow feathers and see this too.
Wow, wow, wow.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Wow.
When you want to get off the darkest ground,
Au.
gravity pulls you straight down.
A. O, ja nie mogę. Udowodnić. Udowodnić. Wszystko normalnie klikam na klawiaturze. Sami widzicie. Nic nie działa. Widzicie?
When you want to get off the darkest ground,
Już wiecie, dlaczego wychodzę.
but gravity pulls you straight down.
Moja ulubiona mapa teraz od dzisiaj. O tak. No i właśnie teraz się dowiedzieliście nowej mapy.
When you want to get off the darkest ground,
Tak. Rozegranych i zero wygranych. Zniszczone łóżko. Woo. Wow, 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 wow. Dobra. O, łóżko. Okej. O, nie. O, znowu ten skrót. 1B. Co to jest? I zawsze moi zaczynają. Zawsze moi. Zawsze moi. Oczywiście zawsze moi. Zawsze moi zaczynają. Nie! Ja tu stałem! Nie. A, 1B to może łóżko, żeby obudować. O Jezu. A to ja. A to oni się na górze budują. Dobra, mam nadzieję. Dobra, dobra, dobra. Halo, mówi coś, a nie. Przecież jest czat. Oho, oho, oho. Tu, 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 tu. A ty... Co on nic nie... <laughs> Niech się popatrzy w górę. O tak! O tak! <laughs> O, właśnie mają za swoje. Zapomniałem, że ja mam na górze w ogóle. Ale to zostało u nas tyle, co byli. Było u nas? Nie, nie ma, ale okej. Ma cheaty? Co? Dobra, próbuję.
Co jest? Ha, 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 ha. Każdy zniszczone łóżko. O, o! Ja się boję. O kurde. On zginął? Co? Aha, dobra. Końca ręki. O, no. No i końca ręki to oczywiście wchodzi mi do Bedwars. Jest, tak! Jest ta mapa moja ulubiona! Jest! Jest! Klaszcie, brawo! Dobra, która? Piłem, lukę, fucking I morele. Nie, dobra. Jakaś wyliczanka. Jaką będę drużyną? Teraz się dowiem. <laughs> Co to była za wyliczanka? Kosmadeus, Kosmadeus i Morele Bax. A. Kosmadeus, Kosmadeus i Morele Bax. Pojeba się na tą koszulkę, nie! I Morele Bax. Nie, bo to jest błąd! Nie, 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 nie.
Night is cold, but your heart's colder.
Auto. Nie. Nie, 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 nie. Sam sobie rób. Sam sobie obuduj łóżko. Sam sobie obuduj łóżko. Sam. Nie. Sam sobie obuduj łóżko. Już ci to wytłumaczyłem milion razy. Sam sobie obuduj łóżko. Mnie to nie interesuje. Sam sobie obuduj łóżko. Dobra. Co? A. Co? Chłop ma jakiegoś speeda normalnie milion. A. A ja sobie wyciągam i ten. Czekam do kolejnego serca. <laughs> Co jest? Opłacało się. Nie, dobra, nie, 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 nie. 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 Czy ja porwałem swój fotel? Nie, no chyba nie porwałem. Ech. To są moje serwery. <laughs> To jakiś widzów, oczywiście. Nie wiem dlaczego. Odpowiedz mi, Fifi, dlaczego twój serwer nie działa. Napisz w komentarzu, jak zobaczę. Nie. Albo że nie. Albo że nie, albo że nie zobaczę. O ja. Ale większa szansa, że nie zobaczę. Ale spróbuję. Dopóki go nie wrzucę. Fifi! Fifi! Bo ty jesteś Fifi. Chętnie bym cię zjadł. Dobra. Morele.
Morele, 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 Bax, Bax, Bax. Morele, More, Kosmadeus, Kosmadeus i Morele Bax. Jest! Nareszcie żółte. Kosmadeus, Kosmadeus i Morele Bax. Kosmadeus, Kosmadeus i Morele Bax. Kosmadeus, Kosmadeus. No i pewnie cała to zielona drużyna będzie, bo żółta nie. Czy ja zawsze muszę być z tymi zielonymi? Bo ja nie będę chciał z tymi zielonymi! Ja nie będę chciał! Ja nie będę! Nie! W ogóle opłaca wam się chyba subskrybować, skoro do 100 tysięcy pokażę twarz, ale pewnie w tego nie wbijecie. To po co mam nagrywać na YouTube? O ja. Ja przecież ja tego nigdy nie wbiję 100 tysięcy, żeby wam pokazać twarz. No to się nie dowiecie po prostu. Kurde, ja będę jakieś 2 lata musiał, 4 lata normalnie. W 4 lata to normalnie Doknes zbił normalnie milion subskrypcji. No to w 4 lata to ja będę miał jakieś 90 tysięcy. Albo nawet 10 tysięcy.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
O ja, nie, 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 nie.
Echoing around these walls, fighting to
Co jest z tym? Nie, dobra. On to jest po prostu mistrz PvP. On zjadł tutaj jabłuszko, what? Ale widzę, że ten... Musimy niestety zabić tego MVP, bo on jest taki koks. Nie no, <laughs> dobra, mój fotel gamingowy pewnie jest rozwalony. Ale to nie był... Wiecie, co nie było to. To nie było.
Dzięki za serce. Odnowiłam swoje serduszko. Ale chociaż dobrze, że nie straciliśmy oczywiście tego łóżka, bo to było ważniejsze niż jakieś serce. Nie, dobra, serce ważniejsze. <laughs> Nie, ale czerwonych to musimy się pozbyć. Nie, dobra, to ja już widzę, ja już widzę, ja już widzę, ja już widzę, ja już widzę. Kurde. O kurde. Nie! Dobra, wychodzę, kurde! Mam nadzieję, że nie dostał serca. Nowy lifestyle na rapi.pl. Ja już grałem i z do dupki, jak nie wiem. To jest do dupki. Ja już mam 7 serc. Nie opłaca się w ogóle tam grać. Jest taki do dupki. Sami sobie sprawdźcie. Dla mnie jest do dupki, ale dla was to może być kozackie. A najczęściej na spotykanym serwerze możecie mnie spotkać na smc.pl, na rapy, na Anarchii GG, na trybie Anarchia. Bo na boksie to w ogóle prawie nie gram. Dlatego jeden dzień to pewnie trwa jakieś tylko 3 godziny. A to po na anarchii jakiś ponad. Mój rekord to jeden, to ponad. No dobra, mój rekord to 5 godzin! Pum, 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 pum. I to na jeden dzień. <laughs> O ja. Jak youtuber może... No dobra. Trenuję rozpoczęcie live'a, odcinka, żeby chociaż nie być gorszym. Yeah. A wy mam nadzieję, że jesteście lepsi ode mnie w PvP. Jak nie jesteście, to no, kapibara. To inaczej musicie kupić kapibary za 4000 zł w Łodzi. Bo w Łodzi jest kapibara za 4000, nie wiem. Ja muszę pojechać w urodziny normalnie, bo ja... Te zwierzątka są troszeczkę fajne, ale... Dla mnie są fajne, ale dla innych to pewnie jakieś głupstwo. Nie no dobra, kapibary tyle podbiła normalnie wyświetleń. Normalnie skiny w Minecraft to już normalnie przyszłość.
Może przyszłość. Na razie skiny to już wybuchają normalnie. W Minecrafcie już prawie ma jakieś... Nie no, najpopularniejsza gra w Minecrafcie, najwięcej gra na ludzi w grę w Minecraft. Ja to nie wierzę, żeby to było grało najwięcej osób w Minecraft. O, emeraldzik. Emeraldzik! Oho! To za tym straciłem serce. Wow! No! <laughs> Nie, nie, nie. Ale myślę, że odcineczek za 2 albo 3 dni będzie. Dlatego papa. Niu.